Typy i rodzaje serwerów w obecnych czasach tibijskich to bardzo zawiły temat. Chciałbym się dzisiaj troszkę nad nim pochylić również pod kątem transferu postaci, bo nie jest on tak łatwy i kolorowy, jak na pierwszy rzut oka może się wydawać. Halo, halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. Stwierdziłem, że zrobimy jednofilmową przerwę odnośnie historii gry Tibia, ze względu na to, żeby tutaj cały kanał nie był tylko w jednym kontencie, wrzucimy sobie taki jeden film, żeby troszkę odświeżyć i oczyścić tu atmosferę nostalgiczną i nawet bardzo się cieszę, bo jest o czym porozmawiać. Na wstępie tylko dodam, że chciałbym bardzo podziękować nowym wspierającym wariatom. Bardzo wam dziękuję za wasz gest. Jeżeli chodzi o giveawaysona, wylosujemy go sobie pod koniec filmu, a jeżeli chciałbyś, żeby pod tym filmem był giveawayson, 600 łap w górę i lecimy do. Jakie są typy światów w grze Tibia? Zacznijmy sobie od najważniejszej rzeczy, czyli są tak naprawdę dwa typy serwerów. Jest to Yellow battleye oraz Green battleye. No i teraz pytanie, czym one się różnią od siebie? Najważniejszą różnicą jest to, że w momencie, gdy powstawał serwer obecnie Yellow battleye, nie był on chroniony przez tego Battle Eye'a. W momencie, gdy serwery oznaczone Green Battle Eye'em, to są serwery, które od samego początku powstania były właśnie chronione tym systemem. Nie będę tutaj opowiadać o różnicach ekonomicznych, jakby, czy sytuacji, która ma miejsce pod względem, no nie wiem, dominando, atmosfery. To na razie nas nie interesuje. Chodzi o suche fakty pod kątem właśnie przyszłego transferu. No i teraz jest najważniejsza sytuacja. Jeżeli chciałbyś przetransferować postać, możesz ją przetransferować z Green Battle Eye'a na Green battleye, z Green battleye Eye'a na Yellow battleye, ale nie możesz z Yellow battleye Eye'a na Green battleye. Wszyscy kumają? Jeżeli tak, pierwsza zagadka rozwiązana. No ale gdyby na tym był koniec, to tak naprawdę nie nazywaliśmy, byśmy nie nazywali tej gry Tibia, tylko jakimś paintem. Oczywiście powoli zaczynają się schody, bo są jeszcze różne typy serwerów. Jest Retro Hardcore PvP, Retro Open PvP, PvP oraz Non-PvP. I teraz w jakich kombinacjach, w jaki sposób, na jakie serwery można transferować te postacie. Wydaje mi się, że jeżeli pokażę wam to na przykładzie Tibi.com, jak to jest rozpisane, tak będzie najłatwiej, żebym ja nie tworzył wizualizacji, bo tutaj jest wszystko jak krowie na rowie napisane, tylko po prostu trzeba znać schemat, ok? I teraz sytuacja wygląda następująco. Jeżeli już wiecie, jak system battleye działa w odnośnie transferów, to jeżeli mamy na przykład serwer Ardera, który jest Retro Hardcore PvP. Z tego typu serwera możecie przenosić tak naprawdę na wszystkie inne. Czyli możecie z Retro Hardcore PvP na Retro Hardcore PvP, czyli na taką bastię możecie już sobie tutaj przenieść postać. Możecie sobie przenieść postać na Retro Open PvP, tak jak macie tutaj Batabrę, również na Open PvP i na Optional PvP. Można powiedzieć, że Retro Hardcore jest na tym pierwszym tierze, jeżeli chodzi o transferowanie postaci. Drugim typem w kolejności jest Retro Open PvP. Możesz z Retro Open na Retro Open, z Retro Open na Open PvP i z Retro Open na Non PvP. Ale już nie możesz z Retro Open na Retro Hardcore. Czyli jak masz Retro Open PvP Batabrę, no to już nie możesz stransferować na Arderę, która jest Retro Hardcore PvP. Tak, wiem, że tutaj jest blocked, ale uznajmy, że na potrzeby tego filmu żaden serwer nie jest blocked. No i mamy kolejny serwer w kolejności, to jest Open PvP. No to tak jak wcześniej, z Open na Open możesz, z Open na Optional również możesz. Ale nie możesz już z Open PvP na Retro Open i na Retro Hardcore PvP. Taki jest grading. Zakładając, że Battle Eye się oczywiście zgadzają. No i pozostaje ostatni typ serwera, czyli non-PvP. No tutaj tak naprawdę z serwerów non-PvP możesz przenieść postać również na non-PvP. I teraz sobie jeszcze zobrazujemy na przykładzie różnych Battle Eye, tak? Jeżeli mamy serwer Adra, który jest Open PvP, jest zielonym Battle Eye'em, możemy go sobie przenieść na przykład na Kolabra, która jest Optional PvP Green, Celesta, która jest non-PvP Yellow Battle Eye, jak i również na Olimę, która jest non-PvP, ale jest Green Battle Eye, czyli z Greena na Greena i ten grading, o którym mówiłem wcześniej. Czyli tak naprawdę reasumując, najlepszym typem serwera jest Green Battle Eye, który jest Retro Hardcore PvP, a najgorszym typem jest Yellow Battle Eye, który jest non-PvP, bo tak naprawdę jeżeli masz Yellow Battle Eye, który jest non-PvP, no to możesz transferować postacie pomiędzy Boną, Celestą, Harmonią, Monzą, Refugią i Securą. Masz dosłownie kilka serwerów do wyboru. Oczywiście takie serwery jak Zuna i Zunera, tego nie bierzcie pod uwagę, nigdy tam nie kupujcie postaci, nigdy tam nie transferujcie swoich postaci, ze względu na to, że to są eksperymentalne serwery i jeżeli tam już się stransferujesz, albo jeżeli tam już kupisz postać, nie możesz stamtąd wyjść, to jest one way ticket. W sobie niby tyle i aż tyle z tego względu, że w teorii to jest tak naprawdę łatwe, ale w praktyce wiem, że można się naprawdę zawinąć i walnąć niezłego kleksa, jeżeli faktycznie chcemy się stransferować na dany serwer. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście, polecałbym się cofnąć i jeszcze raz sobie na spokojnie to przesłuchać, bo rozumiem, że na pierwszy rzut oka może się pomieszać w głowie, nie? No ale co by nie było, myślę, że czas przejść do giveawaysona spod ostatniego filmu. 100 Tibia Coinów wędruje, zaraz zobaczymy do kogo. Ile było komentarzy? 440. Bardzo dziękuję. I nagroda wędruje do Mateusz Tadzik. 8-0 dużo się zmieniła. 8-0 dużo zmieniła. Super serial. Pozdro. Ja również, Tadzik, ciebie pozdrawiam. Już oczywiście ciebie szukam. O, jest, Mateusz Tadzik. Wygrałeś, szefie, 100 TC. Podaj nick w grze. A jeżeli chcielibyście kolejnego giveawaysona, to wiecie, co robić. Tak jeszcze off-topicowo chciałbym podziękować za miłe przyjęcie tej serii o historii Tibi, bo no po trzech częściach widzę, że fajnie się to przyjęło i ludzie chcą to oglądać, więc no nie ma lepszego motoru napędowego, żeby dalej nagrywać tą serię i ją skończyć, dokończyć. Także mega dziękuję. Również chciałbym podziękować wszystkim wspierającym za pomoc, jaką mi okazujecie. Również dzięki wam mogę robić to, co naprawdę mnie jara i czym się pasjonuję. Dziękuję wam za to i tym miłym, pozytywnym akcentem będę uciekać. Trzymajcie się i sympatyczne kurwa papa.